Of your life. Był ten? Kowal? To the eyes. For the best time of your life. Tak, nie, to nie był kowal. Aha, to było dwóch kowali. No to nie był kowal, mówię, że nie był kowal. XD. Siema, Gregu. Dwóch kowali, 6 obsa, da się z tego wejść, ale nie mam żwiru. I kowale są zbyt daleko siebie, więc to nie będzie 2,20 wejście. A w takie celuję, więc go next. Tu, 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 tu. Before. Before. 21 żelaza. No okej. Zagrać się da, nie ma co marudzić.
Nie ma lawy na brzegu. Boże, też macie tak, że macie dezodorant na przykład i się popryskacie i wam przeszkadza zapach tego? W sensie, no, jakby, no, jak się łączy ze skórą, nie? Bo ogólnie jest fajny zapach, ładnie pachnie i wszystko, ale jak się połączy ze skórą, to jest kurwa tragedia. Macie tak też, czy nie? To ja mam jakiś chujowy dezodorant. Co jest kurwa? To jest na refleks kurwa mi robią, ty. Of course. Bitches? Siema dziewczyny. Ta. F3. Z dobrej strony, nie? Czy nie? Dobra, jebać was. Siema Serset.
O, stary przyszedł. Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć.
Co tam?
Ja w odwiedzinki przyszedłem.
Japong? No welcome, welcome.
Cześć, cześć.
Brother.
Jak tam rany?
Tam jak tam? A nie wiem, pierwszy kurwa nether. Bastion dostałem. Czekaj, pierwszy czy drugi nether? Jakoś tak. Ale dobre wejście, wiem, że zagram. O, jeszcze tripla dostałem po prawej.
O.
Welcome.
Nice. No ja sobie dzisiaj na rozbudzenie rękę grałem.
Ole świń, Boże! No dobra, czekaj. Nie, dobra. Jebać. Rankedy grałeś znowu?
No.
Kurwa. Pocisz te rankedy?
Musiałem się jakoś rozbudzić, okej?
No ta.
Wygrałem na Hacking Noises i jestem zadowolony.
No. Wygrałeś?
No.
Kurwa, on dobry jest.
No, on jest mocny.
To jak ty na niego wygrałeś, kurwa? Co, on zginął, czy co?
Nie wiem.
A nie, czekaj, to twoja specjalność.
Chyba w nowie się pogubił. <laughs> Nie, ja nie zginąłem tym razem. Ja tym razem dobrze się utrzymałem przy życiu.
No way.
Nawet zdążyłem pomylić stable z housingiem.
Dobra, I guess this is a fucking dream.
Znowu.
Wychodzę, jestem out. Człowieku, zrobiłem splita, kurwa, minutę. No może nie minutę, bo to... Ale no, zrobiłem dobrego splita.
No.
Tylko gdzie jest stary? Starego nie ma. Ej, ale jak to jest w tą stronę, to jest co jest niemożliwe oczywiście. To nie znaczy, że to jest... Chujnia. Nie podoba mi się ten seed już. O. Dobra, może coś wymyślimy. Ach, chuja nie wymyślimy. No cóż.
Diables ciśnie znowu jajka.
Tu jaki spawn!
O.
What the fuck?
Parkurem do outpostu siema. Jeszcze dwa żelaza.
Od góry to jeszcze nie wchodziłem do outpostu.
<laughs>
Szkoda, że dwa. A nie cztery.
No.
Ale nie widzę lawy i tak. Ale fajny spawn. Rare, super.
No, fajne, fajne.
Ale cię diable ściśnie znowu Jaca? No i dobrze, syn, niech ciśnie, kurwa. Nieważne co nie gadają, pamiętaj. Darmowa reklama.
To oni są gorsi. Ty możesz ich powyśmiewać.
Na Megashotach jestem, by the way.
Yippee.
Wiesz, co to Megashoty?
Nie mam pojęcia. Nie oglądam polskiego YouTube'a w ogóle.
Taki kanał podsumowujący najlepsze klipy z Twitcha, nie? No i załapałem się.
O, okej.
Ale nie, że, w sensie ja jako coachując Kasix, bo trochę ją tam ten coachowałem i śmiesznie wyszło, nie?
No tam. A, okej.
No klasyk, no.
Mhm.
Wiadomo, że śmiesznie wychodzi, jak ja jestem, kurwa, na coachingu.
No ty jesteś komikiem, nie?
Nic nowego. No. Taka natura człowieka.
No.
A co, Diables gra tego? Speedruny już zaczął?